Radio Kraków.
A my teraz, szanowni państwo, naszym zwyczajem nowym, kiedyś spotykaliśmy się w piątki, teraz spotykamy się w środę z Katedrą Gospodarki i Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego. Dr Marek Benio, witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie doktorze. Trochę mnie pan wystraszył, no i też się wystraszyłem. Żółte kartki?
Żółta kartka, tak.
Tak.
Wczoraj minął termin do składania uzasadnionych opinii przez parlamenty państw członkowskich do projektu dyrektywy otwierającej dyrektywę o pracownikach delegowanych. Ja wiem, że to strasznie skomplikowanie brzmi, ale
To być może brzmi skomplikowanie, ale to temat, który pojawia się bardzo często w spotkaniach z panem.
tak, to prawda, ponieważ ja się tym również trochę zajmuję, ale ja pokrótce spróbuję wyjaśnić, o co chodzi. Są dwa rodzaje migracji zarobkowej w Unii Europejskiej. Pierwszy to jest ten bardziej znany, to jest migracja w zasadzie permanentna, to znaczy jeśli człowiek nie może znaleźć pracy w Polsce, szuka jej za granicą, swoboda przepływu osób pozwala na to, by bez żadnych problemów poszukiwać pracodawców na terenie całej Unii Europejskiej.
Fundament unijny.
To jest jeden z podstawowych fundamentów unijnych i on wiąże się również z drenażem talentów. To znaczy, jeżeli takiemu młodemu człowiekowi lub starszemu powiedzie się, czyli nie skończy się na krótkiej pracy, tylko osiądzie tam z korzeniami, no to z punktu widzenia gospodarczego on jest wydrenowany. Oczywiście ja nie oceniam tych osób, to jest właśnie na tym polega ta swoboda, to jest bardzo dobra, cudowna zdobycz Unii Europejskiej. Natomiast jest też drugi, niedoceniany sposób migracji zarobkowej, który pozwala zarabiać za granicą, jednocześnie wydając te zarobione pieniądze w Polsce. I to opiera się o drugi filar Unii Europejskiej, mianowicie o swobodę przepływu, o swobodny przepływ usług. Chodzi o to, że tu polski przedsiębiorca zatrudnia polskiego pracownika i ma prawo poszukiwać klientów na swoje usługi na terenie całej Unii Europejskiej. I jeśli takiego klienta znajdzie, usługa zostanie zamówiona z zagranicy, no to musi tam wysłać człowieka, czyli pracownika, żeby tę usługę w jego imieniu wykonał czy dostarczył.
Dostarczyć, tak.
Ta swoboda kieruje się pewnymi zasadami szczególnymi w zakresie i prawa pracy, i ubezpieczeń społecznych tych pracowników. Ponieważ to są pracownicy bardzo mobilni, oni jadą tylko na pewien czas za granicę i oni z definicji są tam na pewien czas, czyli jakby już wyjeżdżając wiedzą, że wrócą, ponieważ pracują dla polskiego przedsiębiorcy. Dotychczas przepisy unijne były tak skonstruowane, że jeśli chodzi o wysokość wynagrodzenia tych pracowników, to pracownik nie mógł zarobić mniej niż minimalna stawka wynagrodzenia tego z dwóch państw, gdzie jest ona wyższa. Czyli no, jeśli jedzie do Niemiec, no to co najmniej niemiecką minimalną pensję. Natomiast Komisja Europejska 8 marca zaproponowała rewizję tej podstawowej dyrektywy i w kwestii wynagrodzeń zaproponowała dosyć sporą rewolucję, ponieważ zaproponowała wprowadzenie równej płacy za tę samą pracę w tym samym miejscu. Czyli w myśl takiej zasady pracownik oddelegowany za granicę miałby zarabiać nie tylko minimalną pensję, ale pensję porównywalną do pensji niemieckiego pracownika wykonującego podobną pracę.
Podobno zajęciem.
To z tym oczywiście wiąże się szereg problemów. Po pierwsze, takie usługi są świadczone zwykle tam, gdzie nie ma odpowiednika lokalnego. Dlatego, że proszę odwrócić scenę, proszę sobie pomyśleć, jaki jest powód, dla którego polski kontrahent, odbiorca usług, miałby, mając do wyboru polskiego i zagranicznego usługodawcę, wybrać tego zagranicznego. No, powód może być taki, że ten zagraniczny jest tańszy. Powód może być taki, że ten zagraniczny dostarcza usługę znacznie wyższej jakości. Ale powód może być też taki, i taki jest najczęściej, że po prostu nie ma lokalnego wykonawcy. Proszę spróbować wyremontować czy pomalować sobie ściany. No, nie da się tego zrobić polskimi pracownikami, bo oni już pracują za granicą.
Delikatnie mówiąc eufemistycznie, tak.
W związku z tym szukamy, mówiąc wprost, Ukraińców, Białorusinów, którzy tę pracę wykonują. I podobne przesunięcie na rynku pracy następuje za granicą. I ja chciałbym powiedzieć, że jestem wielkim zwolennikiem zrównania wynagrodzeń. Tylko ja bym chciał, żeby wprowadzić zasadę równej płacy za tę samą pracę bez względu na to, gdzie ona jest wykonywana. To znaczy, ja bym chciał, żeby polscy pracownicy zarabiali tyle, co niemieccy, nie tylko wtedy, gdy wykonują pracę w Niemczech, ale również wtedy, gdy wykonują pracę w Polsce porównywalnej jakości.
Piękna wizja.
Tylko to jest trochę trąci socjalizmem, prawda?
Troszkę tak, troszkę tak.
A więc prawdziwa przyczyna, dla której Komisja Europejska złożyła tę propozycję, oczywiście nie tkwi w chęci poprawy losu pracowników delegowanych, dlatego że ci, którzy są delegowani legalnie przez legalnie działające przedsiębiorstwa, im się naprawdę krzywda nie dzieje. Oni zarabiają więcej niż zarobiliby wykonując tę samą pracę tu w Polsce. Są też chronieni w systemie ubezpieczeń społecznych polskim. W związku z tym o co chodzi? Chodzi tak naprawdę o to, by tę migrację czasową przerobić w migrację trwałą. Ponieważ ci specjaliści, którzy wyjeżdżają, mają wysokie kwalifikacje, które tam są potrzebne i na razie, póki co, pracują dla polskich przedsiębiorców. No i ta wojna w Unii Europejskiej toczy się o to, dla którego przedsiębiorcy będą oni pracowali. Podniesienie, administracyjne podniesienie wysokości wynagrodzeń pracowników delegowanych spowoduje, że końcowa cena usługi będzie niekonkurencyjna, jeśli będzie świadczona przez polskiego przedsiębiorcę, ponieważ polski przedsiębiorca musi ponieść koszty przejazdu tego pracownika, koszty zakwaterowania, koszty wyżywienia i to są obligatoryjne koszty, prawo unijne wymaga tego. To są koszty, których lokalny przedsiębiorca nie ponosi. W związku z tym samo podniesienie wynagrodzeń spowoduje podniesienie kosztów pracy do takiego poziomu, że polskie firmy przestaną być konkurencyjne. Wtedy ten pracownik będzie miał dwie rzeczy do wyboru. Albo w ogóle nie dostanie pracy, no bo właśnie jego pracodawca stracił zamówienie, albo pojedzie i zatrudni się tam bezpośrednio. A to już jest drenaż talentów, od którego zaczęliśmy. W związku z czym z trochę takiego patriotyzmu ekonomicznego cieszę się, że udało się aż 11 państw skrzyknąć do tego, żeby ich parlamenty zgłosiły komisji swój sprzeciw.
Ale jak pan powiedział, ta wojna cały czas trwa i pewnie jeszcze potrwa.
Oczywiście, a poza tym tu rzeczywiście powinniśmy pracować nad tym, żeby tą transgraniczne świadczenie usług jak najbardziej ucywilizować, żeby były odprowadzane z tego składki i podatki, dlatego że firmy, z którymi konkurują tak naprawdę przedsiębiorstwa delegujące, to są firmy, które są na czarnym rynku. I z tym problemem Komisja Europejska zupełnie sobie nie radzi.
Zupełnie sobie nie radzi, to prawda.
I my byśmy chcieli tą żółtą kartką dać Komisji do zrozumienia, że źle dobiera instrumenty do celów, z którymi się zgadzamy.
Miejmy tylko tę cichą nadzieję, że te słowa absolutnie w próżnię nie trafiły, tylko trafiły do tych uszu, do których trafić powinny. Serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dr Marek Benio, Katedra Administracji Gospodarki Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego był naszym gościem. Spotkania z GAP-em, przypominam, w Radiu Kraków jak zwykle w środę, oczywiście w programie O tym się mówi za kwadrans.